Cześć Aniu, co dzisiaj robisz po szkole?
A nic ciekawego. Nic się nie dzieje w tym naszym mieście.
Jak to nic? Chodź, pokażę Ci, jaki Radom jest magiczny. Kolebką naszego miasta jest Grodzisko Piotrówka.
Dlaczego Piotrówka, a nie na przykład Jakubówka?
Oj, Aniu, w X wieku na terenie Grodziska znajdował się drewniany kościół pod wezwaniem świętego Piotra, najstarsza radomska świątynia.
Aha, już rozumiem.
To świetnie. Ruszajmy dalej. Pokażę Ci teraz, jak ciekawie można spędzić czas w naszym mieście.
Ojej, a co to za miejsce?
Znajdujemy się w Muzeum Wsi Radomskiej. W skansenie tym możemy zobaczyć charakterystyczne dla regionu radomskiego obiekty architektury ludowej oraz przedmioty codziennego użytku.
Bardzo ciekawe muzeum. Muszę tu jeszcze kiedyś przyjść, ale tym razem z mamą. Ona lubi takie klimaty.
Super! Ruszajmy dalej, bo mamy niewiele czasu, a tyle jeszcze ciekawych miejsc przed nami.
Gdzie teraz jedziemy?
Do Wsoli. Znajduje się tam Muzeum Witolda Gombrowicza.
Nigdy tam jeszcze nie byłam. Co to za miejsce?
Bardzo magiczne. Zresztą sama zobaczysz, jak dojedziemy. Znajdujemy się właśnie w zabytkowym pałacu we Wsoli. To tu mieści się Muzeum Witolda Gombrowicza.
Kim był Witold Gombrowicz?
Był pisarzem. I to właśnie w tym miejscu możemy dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy na temat życia i twórczości Gombrowicza.
Słyszałam, że odbywają się tu lekcje dla grup zorganizowanych.
Masz rację. Dla grup przygotowano specjalny program zwiedzania z przewodnikiem, dostosowany do wieku i zainteresowania gości. Muzeum posiada salę edukacyjną, w której odbywają się lekcje o twórczości Witolda Gombrowicza.
Muszę tu przyjechać z moją klasą.
Serdecznie polecam, bo naprawdę warto. Wracajmy jednak już do Radomia, bo nasza wycieczka nie dobiegła jeszcze końca. I jak? Nadal uważasz, że w Radomiu nic się nie dzieje ciekawego?
Powoli zaczynam zmieniać zdanie.
To miejsce powinnaś znać.
Oczywiście, że znam. Jesteśmy przed resursą obywatelską.
O tej placówce mogłabym opowiadać godzinami, ale jednym zdaniem powiem, że tutaj odbywają się wszelkiego rodzaju imprezy kulturalne. Od spektaklów zaczynając przez muzyczne kaziki, a na wystawach artystycznych kończąc.
Nie wiedziałam, że tyle ciekawych wydarzeń się tu dzieje. Muszę uważnie śledzić aktualności i pewnie znajdę coś dla siebie.
Na pewno. Znajdujemy się w Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia. Muzeum Sztuki powołano 19 grudnia 2005 roku. A wiesz, że inicjatorem powstania centrum był Andrzej Wajda?
Ten znany reżyser? Naprawdę?
Tak. Przez wiele lat przekazywał on dzieła sztuki dla Muzeum Sztuki Współczesnej w Radomiu. Spójrz na te obrazy. Podobają ci się?
Są bardzo interesujące i zagadkowe.
No widzisz, musisz tu koniecznie wrócić.
Myliłam się do tego, że w Radomiu jest nudno i nic się nie dzieje. Dziękuję, że pokazałaś mi tyle wspaniałych miejsc.
Nie ma sprawy. Radom to naprawdę magiczne miasto, pełne inspiracji. The cradle of our city is Piotrówka settlement.
Why is it Piotrówka and not Jakubówka?
Oh, Anna, in the 10th century on the ground of the settlement there was a wooden St. Peter's Church, the oldest temple in Radom.
Oh, I see.
It's great. Come on. I will show you now how interesting you can spend time in our city.
Wow, what is this place?
We are in Muzeum Wsi Radomskiej. In this museum you can see folk architecture and everyday objects characteristic for Radom area.
It's very interesting museum. I have to come here with my mother. She likes such atmosphere.
Fantastic! Let's go! We haven't got too much time and so many places to see.
Where are we going now?
To Wsola, there is Witold Gombrowicz Museum.
I've never been there. What is this place?
It's magical, you will see. We are now in monumental place in Wsola. It's Witold Gombrowicz Museum.
Who was Gombrowicz?
He was a writer, and it is the place where we can find out a lot of interesting things about his life and work.
I've heard that some lessons are organized here.
You are right. There is a special program of guided tours for the school groups. They are suitable for students' interest and age. The museum has a special educational room where lessons take place.
I have to come here with my class.
Highly recommended because it is really worth seeing. But let us run down to Radom because our trip is not yet over. Do you still think that in Radom nothing interesting happens?
I'm beginning to change my mind.
You should know this place.
Of course that I know it. We are in Resursa Obywatelska.
I could talk for hours about this, but I will tell you only that here all kinds of culture events held, including state production Muzyczne Kaziki and art exhibitions.
I didn't know so many interesting events happen here. I will follow the news and surely find something for myself.
Sure. We are in Elektrownia, the Center of Modern Arts. It was established in December 2005. Did you know that Andrzej Wajda was the first to establish the center?
This famous director? Really?
Yes, for many years he was giving the works of art for the Museum of Modern Arts in Radom. Look at these pictures. Do you like them?
They are really interesting and mysterious.
There you go. You have to come back here.
I was wrong about Radom. I thought it's boring and nothing happens here. You showed me so many great places.
No problem. Radom is a full of inspiration, magical city.